Witam wszystkich. Czas zobaczyć dzisiaj jeżynkę. To jest Triple Crown. Jak widać, w pełni kwitnienia, już niektóre owoce zawiązane, jak tutaj. Ładnie to będzie. Będzie dużo tych owoców. O, tutaj z tyłu jaki ogrom. Tutaj. Także będzie co jeść w tym roku z Triple Crowna. To na pewno. Tu jest już wygięta. O, to jest sadzonka Triple Crowna poprzez odkład w zeszłym roku. Poszła na zimę do doniczki. Dzisiaj w tym roku na jesień wkopana w ziemię. Tak samo ładnie rośnie. No i tutaj już jest Loch Ness. Coś zaczął się zbierać w końcu. Rośnie do góry. Może coś z niego będzie na przyszły rok. No i tutaj Thorn Free. Też parę owoców będzie do skosztowania, a reszta się rozrasta na przyszły rok. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.